Witajcie, witajcie w ten piękny, deszczowy, bardzo wietrzny dzionek. Pogoda jest jaka jest, nie rozpieszcza. Temperatura była dzisiaj, jak wychodziłem, plus 4 stopnie, więc jest w miarę ciepło, ale jest bardzo mokro. Śniegu już praktycznie nie ma. Zostało jeszcze troszeczkę koło mnie, koło domu. I dobrze, bo przynajmniej sobie buciki wyczyszczę po tej wędrówce po błocie. A ja testuję dzisiaj nowy mikrofon, bo miałem wrażenie, że źle mnie słychać. Więc zobaczymy, jak to będzie działało. Jest wiatr, to zobaczymy, czy będzie zbierał te wszystkie szumy. Wczoraj strasznie wiało i dmuchało. Ojejku! O właśnie. Trzeba uważać, bo jest bardzo ślisko. Zobaczę, ile wody w rzece przybyło, bo po tych deszczach, roztopach to wiadomo, że jest więcej. No mniej więcej tyle samo co wczoraj. Nie ma za bardzo zagrożeń powodziowych. Zejdę sobie jeszcze tutaj na dół. Zobaczę to spiętrzenie wody. Taki potoczek. A buty, jak widać, dają radę. Spodnie już trochę ubrudzone, ale nie ma sensu ich codziennie prać z tego błota, jak jutro znowu wyprawa po błocie. O, jeszcze taka plamka śniegu została. Tu widzę, takie małe rozlewisko jest. Uwaga! Muszę chyba z kijem chodzić, żeby się podeprzeć. W to błoto już nie wchodzę. Nie ma mowy. <laughs> Przejdę się kawałek dołem, mniej dmucha. No ciekawie tu jest. I tu chyba już górą.
Uwaga. Jest. Są bobry. Są albo były, bo te ślady nie są świeże. Proszę, jak pięknie oskubane. Widzę, że nie udało jej się im tutaj żadnej tamy zrobić jeszcze. Tam są kolejne, ale to też nie są świeże ślady. Tu jest jakiś świeży ślad. Dobrały się do tego dęba. I chyba im było ciężko. Dąb, twarde drzewo, to dogryzły się tylko kawałek. Bobry raczej sobie wybierają miękkie drzewa, takie jak wierzby. Zresztą nad rzekami dość często bardzo dużo wierzb rośnie. Nie wiem, jak mnie słychać, bo dmucha teraz strasznie. Proszę, jest następne drzewko. To chyba jest działanie ludzkie. Chociaż nie wiem. A tu proszę, jakie piękne drzewo zwalone przez wichurę. I taki piękny mostek się zrobił. Pewnie można byłoby po tym mostku przejść, gdyby nie to, że to jest wszystko takie strasznie śliskie. I tutaj kolejne drzewo. Fajnie to wszystko wygląda. Tylko zastanawiam się, gdzie te bobry mieszkają, skoro tu nie ma w pobliżu żadnej tamy. Chyba że dopiero się wprowadziły i próbują sobie robić mieszkanko. Jest jeszcze taka opcja.
Wybiorę się tutaj, jak będzie sucho. Następnym razem. Wtedy będę mógł sobie lepiej pochodzić po tych bliżej rzeki. Bo na razie boję się tutaj zapuszczać. Jest strasznie ślisko i nie wiadomo, które miejsce jest miękkie, że może noga wpaść. Więc chodzę tak trochę górą, trochę dołem. Zobaczmy jeszcze na te drzewa piękne. Szczerze mówiąc, to nie wiedziałem, że w tym miejscu będzie tak fajnie. Dość często przechodzę tędy i po prostu rzeka jak rzeka, drzewa jak drzewa. Ale widzę, że jest tu bardzo ciekawie. O, i kolejne miejsce nadgryzione. Nie wiem, czy wy to widzicie. Noga mi tutaj jeździ. Widać, że muszą być sporych rozmiarów te bobry, bo tu jest dół drzewa, a one sięgnęły no powyżej pół metra, do 80 centymetrów. Więc pewnie stoją pionowo, jak to ciupią. Mam nadzieję, że mi tylko mikrofon działa, bo jak nie, to będzie wersja z napisami. Dobra, tędy przeskoczę i dalej. Myślę, że to już będzie chyba kres mojej wycieczki w tym miejscu. O! Trzeba się trochę nakręcić, żeby przejść przez te krzaki. Ja się będę pomału zwijał do domu. Jeszcze muszę przejść przez kawałek po śniegu, żeby buty oczyścić. I co? Widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, miłego dnia.